Szanowni Państwo, witamy w trzecim odcinku serii prezentującej moduł terminarz systemu kompleksowej obsługi eMU. W poprzednich częściach mieliśmy przyjemność przedstawić podstawowe funkcjonalności modułu, realizację zlecenia serwisowego z wykorzystaniem kalendarza oraz seryjne dodawanie wydarzeń. W dzisiejszym materiale zaprezentujemy możliwość wykorzystania terminarza przy pracy w terenie oraz synchronizację zasobów kalendarza z bazą danych Comarch E R P Optima. System eMU to aplikacja webowa, do obsługi której wystarczy jedynie urządzenie mobilne z dostępem do internetu. Zastosowanie takiego rozwiązania zapewnia sprawną kontrolę oraz realizację procesów z dowolnego miejsca na świecie. Każdy zalogowany użytkownik systemu może brać czynny udział w zaplanowanych wydarzeniach oraz zleconych zadaniach, rejestrując postęp na ekranie smartfona. Operator systemu planuje pracę mobilnych serwisantów, tworząc listę wydarzeń w terminarzu terenowym. Zapisane wydarzenia pojawią się na kartach kalendarza oraz liście wydarzeń. Pracownicy mobilni zostaną poinformowani o zaplanowanych wydarzeniach oraz otrzymają przypomnienie o nadchodzącym spotkaniu z klientem za pośrednictwem wiadomości e-mail lub S M S z odpowiednim wyprzedzeniem zdefiniowanym z poziomu ustawień. Serwisant przy pomocy aplikacji webowej otrzymuje pełen komplet informacji na temat wydarzenia, takich jak czas spotkania, opis, informacje o kontrahencie czy lokalizacja, którą w prosty sposób można nawigować poprzez połączenie z mapami Google, obierając najbardziej optymalną trasę dojazdu. Zakończone wydarzenie może zostać połączone z konkretnym zleceniem serwisowym, umożliwiając wystawienie protokołu realizacji będącego podstawą do wystawienia paragonu fiskalnego lub faktury V A T. Poprzez integrację z oprogramowaniem Comarch planowane oraz zakończone wydarzenia można dwustronnie synchronizować, wymieniając dane z zasobami bazy E R P w module C R M programu E R P Optima. Dziękujemy za poświęconą uwagę oraz zachęcamy do zapoznania się z pełną ofertą firmy oraz śledzenia kanału w celu otrzymywania powiadomień o nowościach.